Cześć, hejka wszystkim, witajcie w dzisiejszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie ładnie tutaj w Mondstadt postoimy, a ja Wam opowiem kilka rzeczy, co chciałabym dodać, co zmienić w Genshin Impact. Genshin Impact. Jakoś to głupio zabrzmiało, <laughs> ale dobra, tam nie aż takie to ważne. Czyli na przykład co tam dodałabym, co usunęłam. Na te wszystkie pytania sobie dzisiaj odpowiemy w dzisiejszym odcinku. A pierwszą z taką rzeczy, którą na przykład bym zrobiła, to bym zmniejszyła pity. Wiecie, no pity, żeby dostać jakąś na przykład daną postać, weźmy sobie, wishujemy na Nahidę teraz, to żeby mieć na nią gwarantowane, to musimy wydać 180 wishy. No to trochę jest, co nie? Jakby tak skrócić pity do, żeby mieć tak maksymalnie za 100. Wiecie, no, że 50 to już macie jakąś postać. No byłoby fajnie, co nie? Tutaj Wam sobie ładnie pokazuję banerek. Ja uważam, że byłoby bardzo dobrze. Ale no nie wiem jak Wy. Ja bym chciała. A tak poza tym mam 73 pity teraz. No, dlatego wiecie. Nahida, przyjdź do mnie do domu. Błagam Cię, proszę. No, dlatego to bym zmieniła. Dalej co bym zrobiła, to bym zmniejszyła pity również na banerze z bronią. No to jak weźmy, że po 50 jest na tym, to weźmy, że na tym też będzie 50, czyli musi być 120, 150 tych wishy, żeby mieć gwarantowaną. To jest o wiele lepsze. Dalsza rzecz, to jest Spiral Abyss. Fajnie jakbyśmy zwiększyli. No i tutaj jeszcze rezinek, wiecie, resin cap, fajnie jakby był większy, mogliśmy więcej mieć też ogólnie rezina, że tam, nie wiem, do 200 na przykład, byłoby, mi się wydaje, o wiele lepiej i jakby był szybciej, mogłoby się ten czas ładować, byłoby super. Kolejną z takich rzeczy to są postacie, które są moje ulubione. To jest Kokomi. Na pierwszym miejscu, no wiecie, ja mam tutaj normalnie Kokomi mainem jestem.
海を泳 ぐ魚でさえ進む 先を決め られるように、生とし生けるも の の意志は全て尊重さ れ るべきです。
Nawet tutaj stoi nasza piękna Kokomi w tym Mondstadt. Dalej to będzie Raidenka i Nahida na trzecim miejscu. No, dlatego wiecie, że teraz lecę po Nahidę, potem po Skarę i jeszcze fajnie jakby mi się udało po Raiden. No, ale może być ciężko, ciężko, ciężko. Też bym tutaj zwiększyła, chociaż tak zastanawiam się nad tym, czy bym zwiększyła te właśnie eventy. Bo nie każdy ma tyle czasu, ja też często nie mam czasu, żeby zrobić tych wszystkich eventów, ale wiecie, o co mi chodzi, że ogólnie jeśli ktoś chce, to żeby też było więcej ich. Ale mi się znowu zimnęło. Dalej co bym zrobiła? Z takich jeszcze bardziej, tak to powiedzmy, pozytywnych rzeczy, co bym zmieniła, to bym oczywiście dodała więcej postaci w Genshinie, wiecie, no postaci nigdy nie brakuje, chociaż teraz, wiecie, tutaj zaraz nam Skara wleci, potem będzie zaraz też Laila, co tutaj jeszcze zaraz będzie, co tutaj jeszcze zaraz będzie, no wiecie ogólnie, co nie.
八 重堂 は数 学 の仕組み について深く解説した 本を多く 出版し ているので、とても気に入っています。
O, Faruzan jeszcze wleci. Tak więc no, to na spokojnie, na spokojnie. A teraz myślę, że czas przyszedł przejść do tych bardziej negatywnych, tak to powiedzmy, co nie? No, rozumiecie mnie. Tutaj, czyli tak jak sam po, to nie tytuł, po miniaturce można zobaczyć. Tutaj też właśnie mówię o chapterach, bo ja tutaj jak zwykle dogrywam później, bo głos mi się nie nagrał. Dziękujemy, dziękujemy, kochamy Cię, mój telefon. Czyli wiecie, ta największa kontrowersja, jak to się mówi, tego odcinka, czyli oczywiście tutaj powiem o postaciach, których nie za bardzo lubię, a bardziej nie używam. Czy tutaj wspomnę o naszym Childzie, Tartagli, Rudym, kto jak woli, i od Ito? Ogólnie tak, wspomnimy o nich teraz. Jednym słowem tak. Na początku może powiedzmy sobie tutaj o naszym... O Boże, <laughs> czekajcie, bo mi się zapomniało. O naszym Childzie. To tak. Tutaj i to kliknęłam. Child, no. To o Childzie. No ogólnie tak, Rudy to Rudy. Ja powiem Wam tak, czy Childe, czy Ito, mi bez różnicy. Każda postać jest fajna na swój sposób. Każdą lubię na inny sposób i każda jest wyjątkowa pod różnym względem. O. <laughs> Dobra, komisów. O, i to z sześciopakiem. Sześciopak. Piękny sześciopak. Jezu, brakuje mi chyba... I właśnie w tym momencie ogarnęłam, że... Jezu, jakoś smutno mi się zrobiło, jak zobaczyłam sześciopak, bo ze mną wczoraj chłopak zerwał. Super, ważne co dla was było info, wiem, przepraszam. No ale wiecie, ja to ja, muszę się wygadać komuś. I to też jest okej, chociaż średnio go lubię. Jego gameplay może tak bardziej. I dlatego pod tym względem będę oceniać pod względem gameplayu. I to jest dosyć taki średniawy, średnio lubię. Ogólnie średnio lubię Claymorów. Dalej, Xinyan. Nigdy ją nie zagrałam, nigdy ją nie zagram i nigdy ją nie zbuduję. Dalsze postacie, no oczywiście ta Chongyun, czy tam Albedo też nie lubię. Nie lubię ogólnie jego gameplayu. Tak go ogólnie element średnio lubię. No. Elo oczywiście to nasz jest wyjątek, oczywiście nasza pani wszechmogąca, najlepsza, lepszego niczego nie ma niż nasza Elo, co nie? No każdy zrozumiał. No. Z dalszych takich rzeczy, które bym zmieniła, to zmieniłabym ceny. Powiecie, jakie ceny tutaj ty mówisz? Itiet. Ja nie mogę dzisiaj mówić. Nie mogę, nie mogę.
Ale dobra, tam nieważne. Zmieniłabym te ceny, bo wiecie, no są za drogie, fajnie jakby było tanie, co nie? No każdy wie, fajnie by było. A tak poza tym, mi się już tak dzisiaj zaplutuje język. O, też bym zwiększyła Stardust, żeby było ich 10. Poza tym sobie łyszniemy, a póki będziemy tak wiszować, to mogę Wam jeszcze powiedzieć. W ogóle z takich rzeczy, dzisiaj dostałam wyniki pierwsze z egzaminu z polskiego próbnego. 80%, tak więc jest dobrze. Zwiększyłabym również Battle Passa. Wiecie dlaczego? Zrobiłam, żeby było mniej go. Na przykład, żeby zamiast tych 900, co teraz jest, o jakieś joj. Hejka, jeśli ty to oglądasz, chociaż wątpię. Zamiast 900 na przykład byłoby 500 i by zwiększyli ilość tych, tak to powiedzmy, leveli. Zamiast maksymalnie, przepraszam, znowu się zamiast maksymalnie 50, to bym zrobiła tam, wiecie, więcej, co nie więcej. Byłoby też primosków i tego wszystkiego. Każdy zrozumiał. Każdy zrozumiał, mam nadzieję. Mam taką wielką nadzieję, co nie? A poza tym, jak coś nie przejmujcie się tym drugim levelem, to sobie ponadrabiam jutro. No prawdopodobnie jutro, dobra? Jesteśmy dogadani? Super. A tak w ogóle o egzaminach bardzo się cieszę. Nie wiem, czy jutro się... Nie, w sumie <laughs> jutro, jutro się nie dowiem o matmie, bo jutro jest wolne. No, tak więc to z takich info jeszcze. Z takich kolejnych rzeczy, co bym tutaj jeszcze zmieniła, to tak naprawdę nic takiego już złego bym nie pozmieniała. Tylko te chaptery może dodałabym i to wszystko. A my sobie tutaj powishujemy na standardzie. Jeszcze bym standard zmieniła baner właśnie. Że dodałabym mniejsze pity, żeby było niższe, takie bardziej przyjazne to pity. I bym dodała, wiecie, no mamy te 15, z Tinarim to teraz 16, tych różnych złotych rzeczy, co może nam się trafić. A ja bym zrobiła coś takiego, że oprócz tych rzeczy, co są, na przykład dodałabym jakieś takie 4, które są tylko wyjątkowe i są na tym standard banerze, że nikt inny nie może ich wylosować na jakimś innym, na przykład na taki sobie Nahidzie. Na przykład moje myślenie jest takie, prawdopodobnie w większości, że sobie idziesz sobie na baner Nahidy, klikasz sobie tam na niego, dochodzisz tam sobie do pity tego, wiecie, 80, co nie? I po prostu jesteś taka, dobra, przegrałam 50-50. Ale po co mam wydawać teraz na standard banner, skoro i tak, i tak dostałam postać, na przykład takiego Tinariego sobie na Nahidzie. Mam Tinariego i sobie dalej polecę po Nahidę. A tak bym sobie poleciała po Nahidę i poleciałabym na standard banerze. I dlatego to jest tak średnio, że wylosowałbym się na przykład Tighnari i tam Nahida, bo przegrałabym 50-50 i potem miałabym Nahidę, ale bym poszła dalej na standard banner, bo tam jest jakaś postać, która jest tylko na standardzie.
A tak po prostu tego ludzie tak o tym nie myślą. Dlatego to bym też zmieniła, wiecie, Hoyoverse, dzwońcie do mnie, ja tutaj będę waszym doradcą od kampanii, wszystkiego innego. Call me, please tell me, call me. Hi, Jong Yu Jan Jan. No, gadam po chińsku. <laughs> Jakby coś to nie, no, dobra, nieważne. I tak naprawdę to tyle z takich informacji, co chciałam Wam powiedzieć. A teraz bardziej takie info. To jak zwykle dziękuję Tobie, Julcik, za miniaturkę. Bardzo Ciebie pozdrawiam. Jest oczywiście prześliczna. Dalej co chcę Wam powiedzieć, to możecie zostawić subskrypcję, bo zbliżamy się do 900 i to mnie bardzo motywuje, bo praktycznie jesteśmy coraz bliżej do 1000. Też możecie zostawić łapeczkę w górę, żeby mnie zmotywować, napisać komentarz, co Wy byście zmienili, a co byście Wy też dodali do Genshina. I możecie również napisać, czy Wam się podoba moja opinia, czy nie. I od razu chcę Wam powiedzieć, że będą vlogmasy u mnie na kanale. Tak, będą, ale będą troszeczkę w zmienionej formie, z tego względu, że już sobie w niedzielę, jutro jadę po kalendarze, w niedzielę będzie odcinek z tego prawdopodobnie, a od pierwszego zaczynam vlogmasy, oczywiście 24, ale co jakiś czas tam, może 2 czy 3 razy w tygodniu, będzie się pojawiał również odcinek z Genshina, dla osób, które będą się tym nie interesować ogólnie moim życiem. Oczywiście na początku będzie się pojawiały kalendarze i wtedy przejdę do samego odcinka. I będzie jeszcze konkurs wtedy 6 i 24. Będą dwa konkursy w trakcie adwentu, czy jak to tam <laughs> nazwać, nieważne. Znowu mi się ziewa. Piękne informacje dla Was. No, będą konkursy dwa, będzie można coś wygrać. Będę Wam to osobiście wysyłać, bo to będą rzeczy realne. No, tak więc to tyle ode mnie. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, w zależności kiedy to oglądacie. Ja Was ściskam wszystkich bardzo mocno. I to tyle ode mnie. To pa! Nahida, przyjdź do mnie, błagam Cię, błagam Cię. 73 PD.